Was serdecznie. Dzisiaj Wam przedstawię <clears throat> przedstawię Wam mój sprzęt wędkarski, na przykład typowo wędki, kołowrotek, co posiadam. I może przejdźmy tutaj, gdzie jest bardziej słonecznie. Posiadam, wiem, trochę nie widać, ale Spin i Fishing Patrol Conger, wędka Kongera. Tak, wypakujemy ją. Ona wygląda w ten sposób. O. Jest to Conger. No ja wam tu pokażę informację, tylko tutaj jest bardziej pod światło. Ja lepiej przeczytam. Waga wyrzutu piętnaście do czterdziestu gram. dwa metry siedemdziesiąt, całkowita waży dwieście gram. Dwuczęściowy. Teraz wam przedstawię podpórki nierozkładane za pięć złotych. Teraz wam przedstawię bata Kongera. To jest bat pięciosekcyjny do dwudziestu gram wyrzutu. Jest bardzo z włókna węglowego. No i sobie przedstawię taką chińską mojego brata wędkę. Ona nie jest, ona jest bez nazwy. Po złożeniu ma jakieś trzydzieści centymetrów, a prawdziwy wymiar jej to jest trzy metry sześćdziesiąt centymetrów. Teraz wam pokażę kołowrotek. O, patrzcie, to podejść sobie. Kołowrotek Aquatic pięciołożyskowy. Tu nie było widać tych wędek, więc ja teraz wam pokażę. O, poczekajcie. Conger Fishing Patrol Bat Patrol Conger Bat. Ja pokażę wam tą chińską mojego brata wędkę. Ona jest najciekawsza. Wygląda w ten sposób. Ma trzy metry sześćdziesiąt centymetrów po rozłożeniu. Na następnym odcinku wam pokażę ten stawek, na którym będę łowić na bata spławikową, a potem jeszcze w następnym, na którym będę łowić na spinning i może i na spławik. Na dziś to wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam. Do widzenia. Idźcie nas, subskrybujcie, subskrybujcie mój program.